Cześć, witajcie. Orzemy pod rzepak, jest strasznie sucho pomimo tych deszczów tutaj.
Cześć.
Wozimy obornik w granicach czterdzieści ton na hektar. Mamy kawałek zaorane już. A zaczęliśmy tak z zewnątrz pokazać, no sucho jest, nie za głęboko to orzemy. Jak idzie, tak idzie. Tutaj jest taka lepsza ziemia, no to coś tam jest tej wilgoci, najgorzej jest tam na dole, na piasku. A jak już jesteśmy, to może popatrzymy sobie na chwasty. No tutaj samosiewy na pewno trzeba będzie zwalczyć. Po jęczmieniu ozimym, no to będzie tutaj trochę dokuczało nam w rzepaku. A tak to co tutaj mamy? Komosy się trochę trafia, a to taka jest jednoroczna, tutaj gdzieś tam od miedz bardziej nasiana w polu, to tego nie widać.
Powój gdzieś tam była.
Nie powinno być tego. Powój też się zdarza, nie wiem czy tutaj znajdziemy w tej chwili. Chwastnica jednostronna z tamtej strony pola.
To tam na dołku.
Bylica jest, ale to... O tutaj, bylicę mamy na drodze. Jest tutaj, to także się tutaj pilnuje w miarę czas. Obkaszamy w koło mulczarką zawsze pola, żeby się nie nasiało. No i tak zastosujemy program z ochrony firmy innvigo. Myślę, że jak pogoda pozwoli, no to będzie wszystko opryskane przedwschodowo. To damy wtedy tak z, z półtora litra Metaxa, efektora zero przecinek dwa, Baristo dwa litry. No to powinno wszystko zadziałać ładnie, pięknie. Chyba że będzie trzeba pryskać powschodowo, no to już gorzej. No, też jest taka opcja, że pryśniemy przedschodowo, ewentualnie jakaś tam korekta będzie później jeszcze powschodowo nieduża. A myślę, że wam tutaj wyświetlimy na filmie, pokażemy jeszcze wszystko tam, jakie mamy kombinacje, bo zabieg powschodowy będzie też Metax półtora litra.
No, dokładnie.
To tak będziemy gdzieś dwa do czterech liści będzie trzeba to zastosować. Major zero przecinek trzy, Zorro zero przecinek siedemdziesiąt osiem, zero przecinek zero siedemdziesiąt osiem litra na hektar. Ale to wszystko w praniu wyjdzie. Będziemy testować. Trzeba jechać, bo to szkoda czasu, nie?
Tam podgonił trochę z obornikiem to.
Także... Bo właśnie czekamy tak tutaj, bo, no bo rozrzutnik nie nadąży cały czas tutaj przed nami. Już tutaj niby mamy, jest kawałeczek już do przodu, ale tam jeszcze na środku musi dowieść kawałek. To zaraz wsiądziemy do kabiny, to będziemy dalej tam jeszcze działać.
Dobra.
Pomimo tego, że jest sucho, strasznie lekko idzie, no bo płytko orzemy. Mogę czasami nawet, no nie czasami, mogę cały czas jeździć na szybszych biegach niż zazwyczaj, ale no szkoda pługa, to się wszystko wyciera.
A tutaj ciągnik już tak sam do końca nie orze, czasami muszę mu troszkę pomóc, tak ucieka z bruzdy.
Zbuntował się.
No, no nawet nie, nie staram się tutaj jakoś bardzo pługa ustawiać, bo to no nie, wy, nie wyrobi. Gdzieś tutaj to wszystko idzie swoim życiem. A obornik trzeba przeorać. Jakoś nie jestem zwolennikiem, żeby mieszać bezorkowo obornik. No można, ale tak nie lubię takiego czegoś. Jak pola są nieorane ileś lat, no to akurat załóżmy co trzy lata obornik damy, przełożymy ładnie tę, tą ziemię, ruszymy. W tej sytuacji to chyba wiele nie zmienia, bo płytko jedziemy, ale no jak jest taka już gdzieś tam zastana ziemia, normalne warunki, wilgoć, no to trzeba to wywalić na wierzch troszkę, tam przemieszać. Ale nic no. Żeby tylko były wschody, no bo wschody to pół sukcesu. Posiejemy rzepak, może jakieś deszczyki przyjdą, no niby są cały czas deszczyki, no i co z tego, no widzicie sami.
Musi trochę popadać.
Ja rano już tak myślę sobie, ale fajnie, pojadę sobie orać.
No w nocy tak trochę popadało.
W nocy padało. Wczoraj kosiłem jeszcze i no i deszcz mnie zgonił oczywiście, jeszcze nie skończyłem. Popadało w nocy. I tak, tak już, no ja lubię orać, jak wiecie, spać nie mogłem nawet, mówię, orać, jedziemy. <laughs> No i ta orka mi się bardzo nie podoba, powiem wam, że wolałbym chyba robić już coś innego. Orka to dla mnie musi być stół, musi być prościutko, bruzda prosta w miarę, a tutaj nie mogę za bardzo, no staram się prowadzić sam ciągnik, ale to też koła nie bardzo tak trafiają w bruzdę, no bo ona jest płyciutka, gdzieś tam czasem najdzie, przeskoczy. Jedziemy. Nie wiem, może, może jeszcze to jakimiś wałami zagęścimy, żeby tej wilgoci nie trafić. Myślę, że warto by było, ale z drugiej strony jest tak nie za głęboko. Ja wiem, czy jest sens. Jeszcze się zastanowimy. A tutaj wjeżdżamy właśnie w to miejsce, gdzie jest troszkę taki piaseczek. No to już ten pług się zagłębia bardziej, o. O, muszę tutaj wypłycać delikatnie, no bo ja sobie tam podnośnikiem reguluję kółko kółkiem, ale tutaj jeszcze trochę tak.
No i...
Obornik też taki suchy jest, on już stał tutaj z dwa miesiące zwożony, poleżał. Jednak jak jest takie masełko, taki, taki mokry, to no czuć tą moc jakoś tak to się wszystko fajnie układa.
Tak.
O.
Jak się przy samym wożeniu już, czy nawet to tak jak teraz wysiadasz, to prawie tego gnoju nie czuć.
No, a to bydlęcy jest to, wiecie. Bo jak, jak wożony jest ten skórników taki, ta ciapa, no to to bagno, ale do tego dużo mniej trzeba dawać na hektar, bo to jest mocne, to pali.
Tak u nas tutaj wiele osób zrobiło na wiosnę, siali kukurydzę. W sumie przez ileś lat już bezorkowo było wszystko robione, nawet kukurydza bezorkowo. Wzięło ich na orkę coś, posiali orkę, yy, zrobili orkę, a na wiosnę wszystko właśnie naszym rozrzutnikiem woziliśmy to. Wszystko było, ten, ten kurzy obornik właśnie z kurników na orkę i mieszanie agregatami. Sucha wiosna, paliło tą kukurydzę, nie chciała się zbierać, potem przyszła susza i tak to nieciekawie. Nawet tam jest niedaleko, ile, sto metrów jest takie pole, że właśnie to było robione w ten sposób. No ja to bym takiego czegoś nie zrobił, na pewno jak już ta orka była, no to zrobić to na jesień było i wilgoć była bardzo fajna na jesień, orało się pięknie. Ale to nic. Pogoda jest jaka jest. Ja, cza- ja czasami nawet już nie chcę się denerwować tym, nawet nie sprawdzam, zresztą prognozy się nie sprawdzają.
Z tym się nie wygra.
Jak będzie, tak będzie, żeby tylko rzepak chciał powschodzić ładnie. Dwa lata temu sialiśmy rzepak, to tak powschodził średniawo myślę, ale później gdzieś dobrze się dokrzewił. No i wydajność była w granicach trzy sześć, trzy sześć tony, no to już myślę, że nie ma co narzekać, jak tutaj takie lżejsze ziemie. Rzepaków w naszej okolicy, podkreślam, tutaj nikt nie sieje, także no jesteśmy tacy tutaj trochę jedyni, ale no kiedyś dziadek gdzieś tam kiedyś siał, później kilka lat temu skusiliśmy się od nowa, no i jakoś to wychodziło, także siejemy dalej.
Wyjątkowo.
piętnaście hektarów będzie, zobaczymy jak to tam wyjdzie. Żebyśmy tylko wytrzymali jakoś tam do, do, do tego, do, do czasu siewu mamy jeszcze no około trzech tygodni.
Mniej może.
Niecałe trzy tygodnie. U nas tak termin jest y, dwudziestego piątego sierpnia. Tak zazwyczaj się wchodzi z rzepakiem.
Te granice.
Ale dobra, no myślę, że tutaj będziemy sobie działali. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na pewno będą filmiki, możecie śmiało czekać. Będziemy wszystko na bieżąco po- pokazywać, opowiadać.
Tak. Na razie.
Na razie.